Dzień dobry Państwu, trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Vatrogasci przeparkowała Magirusa. Niestety nie udało mi się uchwycić tego dźwięku V osiem. Tam jeszcze jakiś sprzęt podjechał, chyba sześciocylindrowy. A my tu standardowo kawusia i Basiusia. A jest w ogóle... A, dobra, już jest przed ósmą.
No, nie śpimy już od dawna.
<clears throat> Tak, jak na Sycylii. Nie, Boże, nie na tej, w Tunezji już.
No.
Tak to też było. Przed chwilą, proszę Państwa, zobaczyliśmy, że na tym profilu Gawrońscy facebookowym, że mamy sporo wiadomości od Was, nieodczytanych, sorry.
I to pewnie niektóre wiadomości mogą być, nie wiem, sprzed roku albo wcześniej. Wszystko jest możliwe. W każdym razie ja nie odczytywałam tych wiadomości rzeczywiście.
Bo trochę zapomnieliśmy o tym profilu. <clears throat> Teraz postaramy się go prowadzić jakoś bardziej na bieżąco.
Także jeśli tam wpadły jakieś wiadomości, na które nie dostaliście odpowiedzi, to prosimy, abyście ponowili, bo już nie będę teraz się cofać z tych wiadomości starych, bo i tak są pewnie nieaktualne, więc jeśli chcielibyście, jeśli pytaliście tam o coś, co było istotne dla Was i nadal jest, to, to, <laughs> to pytajcie, ja postaram się już teraz e, odpowiadać przynajmniej.
To śmiało pytajcie.
No nie mówię, że od razu, ale, ale postaram się na bieżąco.
<clears throat> A pogoda, proszę Państwa, dzisiaj zapowiada się cudowna, czyli zgodnie z prognozą. Już mnie tu pali tą granatową koszulkę. Ruch jedyny, jaki tutaj się teraz obserwuje, to co jakiś czas ktoś do sklepu idzie.
A to jest też taka pora, że tu jest duży ruch, bo się nagle pod sklepem jakiś towar przywozi, jakieś takie rzeczy się dzieją.
No.
Z tej strony tu widać tylko sklep, a zazwyczaj o tej porze też tam w okolicach piekarni, tego warzywniaka działo się to samo, czyli taki organizacyjny ruch poranny raczej.
Pekara Palma.
Tak jest. No dzisiaj to sobie pójdziemy na plażę, nie?
To, to na pewno, ale zostajemy już tutaj, nie? Do ratusza dzisiaj nie, nie ciśniemy.
Nie, chyba, chyba byśmy sobie tutaj poleżeli właśnie. I będzie nam tu bardzo dobrze.
Tak. I wiecie co? Bardzo jesteśmy mile zaskoczeni tym, jak się, no jak się można powiedzieć, oglądają te filmy z Chorwacji. Widać, że, że Was to żywo interesuje, jak tutaj jest i co tu się dzieje.
Często nas to zastanawia, co jest takim fenomenem tej, tej Chorwacji, dlaczego, mm, dlaczego to aż tak budzi aż takie duże zainteresowanie. No różne mamy teorie na ten temat, ale tak czy siak to miło, że no tak rzeczywiście tych reakcji jest dużo więcej przy treściach e, takich chorwackich.
Tak, to fakt. No.
No i nie wiem, czy to przypadek, czy nie, ale wczoraj na tej naszej półce, że tak powiem, było pusto i zachód słońca przeżyliśmy po raz kolejny właśnie na tej naszej półce z krabami yy, i z innymi tam żyjątkami.
Mhm.
<clears throat> No i to było fajowe.
Tak jest. Trzeba korzystać teraz, bo w lipcu nie wiem, czy będzie nam się tak często to udawało, chyba że będziemy tam <laughs> przychodzili o siedemnastej albo szesnastej.
Pewnie dzisiaj, no. Ale w lipcu i sierpniu to ja próbowałem tą ławkę nawet tam przyczaić, to gdzie tam?
No, ciężko było. Zdarzały się momenty, ale to raczej trzeba było sobie tam pilnować tego miejsca.
No,
Nie ma się co dziwić, no.
no cóż.
Jest fajnie tam.
Jest pięknie. No ten widok z tej ławki to wam wczoraj pokazałem, to sobie możecie zobaczyć. No dobra, tutaj kończę. I co? I nara. Widzimy się pewnie na plaży.
Mhm. Tak jest.
Ciao.